Jest live, tak?
Mamy live'a? Tak, już jest.
Dobra, to odpalam sobie Nintendo Switch. Ja to operuję tak długo. Ja mam tutaj dwa urządzenia przed nosem.
Nintendo Switch.
Jest, wyświetla się.
Dobra.
Odpalam.
Będzie ogólnie pewnie widać tutaj, co ja robię, ale to tylko czat. Tak i no.
Dobra, mamy description. Czekaj, trzeba najpierw dać lajka. Cyk. Kurde, dałem lajka w dół. A poprawiamy.
Pyk. Dobra, już G.
Description. Jak coś mam włączone na ile lajków, ile viewsów i tak dalej. Dwie osoby oglądają. Co ty zrobisz? Boże. Co to było? Tung, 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 za chuj.
Ej, ja chyba nie mogę mieć go odpalonego i grać w międzyczasie.
Dobra, jak coś to ja ci będę czytać.
No nie! No to na telefonie mi nie będzie działało.
Czekaj, trzeba się przywitać.
Bartek, weź, naprawdę. O, masz. <laughs> Dobra, telefonie uruchomię, trudno.
Oj, sorry.
No weź.
Ej, no próbuję się ruszyć, ale klikam. Chciałem zrobić przywitanie rączek, dawaj przywitanie rączek.
No weź, Bartek, pamiętaj, że jesteśmy na żywo. Bro.
Wiem, ale chcę zrobić przywitanie rączek.
No ale Bartek! Ja nie mogę, zaraz się wyciszę. Naprawdę. Na żywo, pyk.
Główka.
Mam wszystko, czat.
Główka.
Przełączę do brainroty i...
La Jolly Grande.
O nie, ktoś mi kradnie La Zoli Grande.
Bartek 6.
Muszę tego.
<clears throat> No i za 5 sekund cię wyciszam autentycznie.
Nubini Pizzanini. Pipi Kiwi. Gangster Footera. Nubini Pizzanini. Liri li lari la. Bandito Bobrito.
Trzy osoby oglądają tak by the way.
Talpa di Ferro.
Wiem, widziałam.
Boneca Ambalabu. Tim Cheese. Gangster Footera.
Jak ktoś chce trade'a, to ogólnie tutaj są moje rzeczy.
Cacto Hippopotamo. Cacto Hippopotamo.
Zaraz będę pokazywał. I tu jeszcze mam La Joily. Nie wiem, ile już kupiłem. Raz, dwa.
Gangster Footera.
Czekaj, to ci już powiedzieć.
Ta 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 sa. Boneca Ambalabu.
Poczekaj chwilę, nie kupuj, nic nie kupuj, nic nie kupuj.
Svinina Bombardino.
Musisz wyciszyć tam te dźwięki, bo będzie przegłos inaczej.
Już jest nawet.
Cappuccino Assassino.
Jest.
Już ale na Nintendo muszą być zerowe dźwięki.
No to jest zerowo.
Aha.
Nawet za dużo kupiłeś.
No nie, bo tutaj pyk. Nie za dużo, a idealnie.
A, bo z tym zamienisz.
Los 6 7.
Wyszedł. Koleś.
Czekaj chwilę. Pyk, pyk, pyk. Ja nie wierzę w to. Czekaj chwilę. Zaraz od nowa włączymy live'a.